No i pozostaje tylko jeden zawodnik po stronie atakującej, tylko Oskarish, żeby jeszcze w tej pierwszej połowie powalczyć o punkt. Dobra informacja, ma bombę. Zła informacja, ma czterech przeciwników.
Ładnie to podsumowałeś. Czasu jest całkiem sporo i na pewno dobrą informacją jest to, że Michu zaoferował się na tacy, no tak to można nazwać. Mati też oferuje fraga na sobie.
I teraz przechodzimy do tego momentu, kiedy po prostu tego typu rundy przegrane, zwłaszcza jeżeli to byłaby ostatnia runda pierwszej połowy, mogą działać na głowę.
Oj, zdecydowanie.
Trzeba zagrać razem.
I to jest runda, którą rozgrywasz na Oskarisha. Oskarish, jakbym miał oceniać, to jest gość, który ma największy clutch potential ze wszystkich zawodników Anonymo. Może gdzieś w okolicach też Snaxa, bo wiadomo, jak Janusz potrafi rozgrywać tę sytuację, ale ja widziałem na własne oczy, jak Oskar rozgrywa tę sytuację właśnie 1 na 2, 1 na 3. Robi to tak zawsze precyzyjnie, a teraz Ungentium jeszcze mu pomaga. Otwarcie, 13 sekund.
13 sekund. Nie musi tego robić Sydney i będzie ace!
Wchodzą prosto pod jego celownik. Nie wierzę, że to zrobili! To jest